No elo, sett w dżungli, tu macie runki, no i standardowo widzimy się w meczu. No jesteśmy w meczu, jak standardowo. Ogólnie taka mała informacja dla was. No, Settem nie potrzebujecie pomocy w dżungli. Nie musicie dostać pomocy, oczywiście pomogli, więc nie, nie będę musiał używać tak szybko pot, ani, ani smite'a od razu. A tak to musiałem, ale dałbym radę bez tego, nie? Więc jak ktoś, to takie sneak info. Ogólnie też mam taki trochę dziwny skład. O, och, już zabiła. Nice. Ogólnie trochę nie było odcinków, a spowodowane <laughs> było tak naprawdę tym, że nie miałem kiedy tak naprawdę nagrać, bo co chciałem, to nagle brakowało tego czasu i no i nie dawało się, albo jak już to gierka nie wychodziła. No, wszystko się zdarza, nie? Mi się zdaje, że to jest już taki winek gwarantowany, nie? No bo patrzcie, tylko Vayne na razie nie ma killa i ja, nie? Morgana ma nawet. W ogóle Morgana, znaczy Vayne na top jest taka mocna. Ostatnio tylko tym gram, w sensie no ostatnio, ostatnio, bo dopiero co kupiłem, to kurde, mówiłem o nieprzyjmow... Mówiłem o nieprzyjmowaniu hitków, a ich przyjąłem to już sporo tych mocniejszych. No tylko dlatego, że się zagadałem. Ale jak tak dalej pójdzie, to to naprawdę będzie ace win. Piąty level, czwarty, idziemy robić Drake'a oczywiście. Na Drake'u nie potrzebuję pomocy, chociaż jakbym miał przejść enemy jungler, to lepiej mieć tę pomoc, nie? Takie wsparcie, żeby nie było. Nas jest spuszowany, więc jest git. Maksuję oczywiście Q, W, E. Przejdziemy jeszcze na robaka. No ani nie zgankuję topa, tak mida to też tak nie... W sensie, jeżeli ja sobie nie miał spuszowanego, to jasne mogę zgankować. Wtedy, wtedy nie ma problemu, nie? Wszystkie linie są spuszowane, nie ma gdzie zgankować. To jest naprawdę rzadka sytuacja, nie? To każda linia jest wygrywana. Ja zrobię to i idziemy pod... Cofniemy się pod Drake'a, nie? W sensie mamy dwa K. Chciałem, że zaczął robić. Y, w ogóle on dość... Nie wiem, nie wiem ile dostanę, ale chyba wielki T i mamy... Możemy robić Drake'a, więc... Ja tylko to zrobię, cofnę się po itemek. Jak naprawdę możemy robić tego Drake'a na szybkości. Mógłbym bez itemów, ale to za, dużo, za bardzo ryzykowne, nie? Nie będę robił blue, enemy Kayn. Nie ma szans na początku, no szczerze powiedzmy sobie, na początek to on ma dużo gorszy ode mnie. Idę, idę na... idę, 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 idę tam.
ボスになるにはボスを倒すしかない。どう見てもお前には無理そうだ。世間ってのは
To, że nie mam erki, nie? Kurde, jakbym miał erkę, to nie byłoby problemu i teraz straciłem naprawdę dużo H P. Coś no H P straciłem dość dużo na tym. Jest malinka. Ją wezmę. Może ch- chyba zrobię blue.
血なんて関係ねえ。
I wtedy od razu pójdę na Drake'a z szóstym levelem i mieć ubezpieczenie na wszelki wypadek Kane'a, nie? No, Drake nie będzie problemem, tym bardziej, że to pierwsze poziomy i od razu jak to zrobimy. A,
ここが俺のリン。こいつは効くぜ。
a jeszcze zabity, więc no nie wiem, co ten Kayn odwalił. No, nie miał szans, no powiedzmy sobie szczerze. Ja się cofnę po łódki. O, Kayn.
バスタ屋にしては毛が少ないときた。どうしろってんだよ。
No jest. No i zabity. Elegancki teamfightcik, nie? Tyle powiem. Jeszcze wzięty robak, no. Same plusy. Już mam na tą strzałę, zapomniałem jak się nazywa, ale do itemku, więc... O kurde, to trochę zmarnowałem. Oby tego nie wywa... Ty kur- No kurde, uciekł przed nosem. No, zapatrzyłem się i straciłem Herolda. Ja pierdzielę. To my bad. Ja pierdzielę, gdybym się nie zapatrzył, to tego wszystkiego by nie było. Ale tego teraz będę tak gnębił za to tego tego Kane'a, za to, co zrobił. W ogóle Nasus ma jedenasty level.
今が稼ぎ時だ。
Spokojnie, no i Vayne teraz zabijamy tego.
俺を殴るのか？しっかり当てろよ。
No, Sett jest potężny akurat. W ogóle wygraliśmy to bez mojej R, nie? To jest najlepsze, że ja nawet R-ki nie miałem. No, według mnie to jest win. Mi się zdaje, że to zaraz mogą się poddawać. Ja się cofnę po item, idziemy. Ja na Drake'a pójdę zaraz. Oni już zaczynają tego? Nie. Ja się cofnę pod to i kupimy sobie... Czytamy poty i kupimy kosę od razu, żeby się leczyć i lecę sobie zrobić tego Drake'a. cztery jeden dwa. Według mnie dobre staty jak na piętnaście minut gry. Kurde, no tego Kane'a, Kane'a, Kane'a. O, chodźcie. Dobra, ja już rozpocznę tego. Go tylko odstraszcie od tego, nie? My się nie damy. Idziemy tam od dołu, bo tam widziałem przeciwnika. No to nie Varus, możliwe, że... Varus umarł, widzę? Ja tam lecę, ale czy podlecę?
儲けていたのは別の誰かだ。だが今はその逆だ。
O, nie wiem, czy ten Kayn myśli, że cokolwiek zrobi? Jeszcze gra pod Dark... Ma zero pięć, przecież on szans nie ma.
ジャブなんていらねえ。全力で殴る。
Kurde, oddałem shutdowna. Trochę się za bardzo poczułem, ale dostałem... No nie dostał stuna od Swaina. Podrzucenia Rasta. Wayne widzę, że potrzebuje pomocy. Czemu on zbudował potrka, a nie Uklerza? Mogłem Kraken Slayera kupić. No trochę tu odwaliła Wayne. Jakby grała w coś, coś co tak nie będzie ją robić, nie? To by mogła kupić Uklerza. A kupiła pierwszy jeszcze nawet to nie jest mityk, nie? Ja ci tam Wayne pomogę, więc na spokojnie, nie? W sensie, no musi się pojawić Nasus tam. Jakby się w tym wietrze bili, ale by se zrobił. Idę, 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 Woliber, idę, idę, idę. Kurde, no, nie miałem umiejętności. Nie wiem. Nie wiem, co to się stało teraz, tak szczerze. No nie miałem, gdy E. Ja zawsze, nie wiem, to co dobiłem i nie miałem W potem. Sett bez W jest jak, jak człowiek bez nóg, no. Taki średni. No. <laughs> Ważne, że Ahri radzi, nie? Ahri ma trzynaście killi. Czy oni się poddadzą? Chyba każdemu byłoby na rękę, jakby się poddali. I im, bo były szybciej im to minęło. I nam, bo by się skończyło szybciej. Więc nie wiem, co oni chcą przedłużać. Nieunikniony. Poddali się. I jak widzicie, sett w dżungli działa, jest dobry. Ja trochę odwaliłem. No ale dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Nara.